Kamera Oko Smoka, można powiedzieć, odwiedziło teraz e, trening e, Personal Football Assistance. Jest z nami tutaj, można powiedzieć, główny pomysłodawca projektu razem z Dawidem Kudłą, e, Marcin Nawrat. Co to jest takiego ten Personal Football Assistance? Co to za projekt?
To jest projekt, który po części był moją inicjatywą. Forma gdzieś tam e, zaczęła się z mojej strony. E, Pewnego dnia zaproponowałem Dawidowi, abyśmy otworzyli wspólny, wspólny projekt, który będzie miał na celu indywidualną pomoc zawodnikom e, w zakresie e, techniki, motoryki, e, treningu mentalnego i treningu, treningu, treningu bram, oraz treningu bramkarskiego. E, W naszej okolicy mm, gdzieś tam po części próbowaliśmy gdzieś tam od y, pojedynczych zajęć, zaczynaliśmy od y, chłopaków dwóch, trzech, czterech zawodników. E, Z początkiem ta liczba osób stopniowo wzrastała, e, aż do takiego momentu, że dzisiaj mamy na obozie e, ponad czterdzieści osób.
Ponad czterdzieści osób, sześciu trenerów, tona sprzętu, można powiedzieć, przyjechała, czyli wygląda to bardzo profesjonalnie. My tak troszkę tutaj zaczerpnęliśmy opinii. Wzorce idą ze Śląska, jeśli można powiedzieć, takim naszym zdaniem, jeśli chodzi o szkolenie dzieci i młodzieży. Paweł Grycman, doktor Szyngiera, Marcin Oślizło, jeśli chodzi o motorykę, Artur Gołaś i co, zaraz za nim Marcin Nawrat, tak?
A to jeszcze do tego daleka droga, ale można powiedzieć, byłem na e, licznych szkoleniach organizowanych przez Śląski Związek Piłki Nożnej. E, też dużej, dużo ilości wiedzy zaczerpnąłem na tych, na tych, podczas tych wykładów, czy z Pawłem Grycmanem, czy z doktorem Arturem Gołasiem, którego e, serdecznie pozdrawiam, bo to też e, mój dobry znajomy. E, Mogę też często liczyć na jego pomoc, jeśli chodzi o kwestie zakresu badań, e, czy podczas, miałem okazję też uczestniczyć, uczestniczyć w badaniach, e, choćby nawet Zagłębia Sosnowiec, analizy składu ciała, wszystkich badań motorycznych, które przed sezonem wykonywane są w profesjonalnych klubach piłkarskich.
Ja tak powiem właśnie, bo też tak pełniłem funkcję trenera i bardzo mało osób zwraca uwagę na to, mówi na przykład, moje dziecko fajnie się zapowiadało, trenowało tutaj, tutaj, a później złapało kontuzję i kariera została przerwana. Sam trening w klubie to mało, prawda? Trzeba cały czas pracować, jest to długa, duża droga wyrzeczeń. No i tutaj chodzi o tą motorykę, prawda? To jest przygotowanie, przygotowanie zawodnika do tego, żeby on mógł w tym treningu uczestniczyć w całym tym mikrocyklu, cyklu.
Mhm.
I jak byś mógł ocenić tych swoich podopiecznych tutaj, bo obciążenia macie bardzo duże, ale wiem, że tylko nie tylko korzystacie z treningów, coś jeszcze dajecie, oferujecie im w zamian, nie?
Tak. To jest tak, że zawodnicy tutaj do nas przyjeżdżają z różnych klubów i w różnych klubach też to różnie wygląda. Zauważyłem, że w części klubach gdzieś tam ta motoryka jest na trochę słabszym poziomie i trenerzy na to nie przywiązują uwagi z racji tego, że nie ma specjalisty w klubu, który się tym specjalizuje w zakresie przygotowania fizycznego. No, trenerzy też sami gdzieś tam prowadzą zajęcia, są trochę ograniczeni i nie mają możliwości skorzystania z osób, którzy specjalizują się w tym zakresie.
Też uczymy chłopaków prawidłowych wzorców ruchowych, czy gdzieś tam przy tego przygotowania ruchowego, żeby sami gdzieś mogli zaczerpnąć tą wiedzę od nas i później wykorzystywać ją, wplatać swoje, w swoje życie.
No tak, padło tutaj nazwa klubu Zagłębie Sosnowiec. Ja tutaj z takiego światka piłkarskiego dwa lata temu mało kto stawiałby na Zagłębie Sosnowiec, że awansuje do mm, ekstraklasy. No i awansowało i mm, my tutaj trenerzy głównie e, upatrujemy w tym no, sukces przygotowania motorycznego. Zawodnicy byli świetnie przygotowani, e, było można na nich liczyć e, praktycznie w każdym meczu, łapali mało kontuzji. No a tutaj za sukcesem tego wszystkiego no, <laughs> pan doktor Artur Gołaś, prawda, można powiedzieć. I, i, i to się przekłada tak, piłka seniorska, ale dziecięca też, prawda?
Tak, tak, jak najbardziej. No z tego też, też z tych badań, które można było tam zaobserwować, z różnych analiz podczas meczu, e, zawodnicy Zagłębia Sosnowiec przebiegali najwięcej i wykonywali gdzieś tam najwięcej sprintów, ale nie jest to jednoznaczne z wynikiem i trzeba wiedzieć, że na sukces wpływa dużo różnych innych czynników, które e, niekoniecznie tylko przygotowanie fizyczne zawodników, ale też i atmosfera w szatni, i kwestie gdzieś tam zaangażowania, organizacja, taktyka. Wszystkie te elementy są potrzebne, żeby to gdzieś łącznie skupiło się i stworzyło fajny sukces.
Trenerze, jakbyśmy mogli wrócić troszkę tutaj, wstąpić na obszar e, obozu. Jak trener, jesteście w połowie obozu, jak trener e, ocenia obóz? Powiedzmy, dodajmy, jesteście świeżo po kontroli kuratorium, wszystko wzorowo, pięknie, e, dużo już za wami, już możecie jakąś ocenę wystawić.
Mhm. Tak, zawodnicy już czują trochę zmęczenie podczas tego obozu. To jest w zasadzie nasz, nasz piąty dzień. Wczoraj mieliśmy okazję trochę skorzystać jakby z formy regeneracji. Podczas tego obozu byliśmy na akwaparku w Krakowie. Dzisiaj mamy trochę już mocniejsze jednostki z racji tego, że wczoraj mieliśmy tylko jeden trening. Dzisiaj mamy dwie jednostki. Rano była bardziej jednostka poświęcona trening, treningom motorycznym, a teraz mamy formę małych gier i, i gier zadaniowych, które też w zasadzie są najważniejszą formą w treningu z, z mojej strony uważam.
No i jedna grupa, sparring z Hutnikiem Kraków, prawda?
Tak, tak, tak. Dzisiaj o godzinie osiemnastej ma, jedna grupa ma sparring z, z Hutnikiem Kraków. My tutaj grupa starsza i grupa najmłodsza, tak jak wspomniałem wcześniej, mamy tutaj małe gry, gry zadaniowe, żeby też chłopaki nie, piłkarsko nie stracili na tym.
Tak, widzę, że ten obóz zorganizowaliście, on idzie tak bardzo kompleksowo, bo oprócz sparingów, oprócz tej pracy motoryki, małych gier, dużych gier, jest jeszcze tutaj grupa bramkarzy, prawda? To świadczy o profesjonalizmie szkółki czy waszego projektu, który tutaj obserwujemy.
Tak, tak, tak. Dokładnie. Dużo też jest takich projektów, które gdzieś tylko ograniczają się do treningu piłkarskiego. My trochę chcieliśmy iść z racji tego, że z moim wspólnikiem też jest Dawid Kudła, który w zasadzie jest, wiadomo, specjalistą w zakresie treningu bramkarskiego. Poszliśmy gdzieś tam na przekór i chcieliśmy też zaangażować tutaj trenera bramkarzy, który też z nami na co dzień pracuje, By nam pomógł w, w okresie obozu. No i tutaj świetnie pracę wykonuje podczas całego obozu.
Świetnie, widzę, że też pogoda Wam dopisuje, bo są idealne warunki do temperatura, do pogody. E, po fali upałów e, przyszła taka umiarkowana pogoda. E, czego trenerowi życzyć na dalszą część e, obozu?
Przede wszystkim takiej pogody, jak dalej tutaj jest, świetnej atmosfery, no i przede wszystkim, żeby zawodnicy czerpali z tego jak najwięcej i chcieli do nas przyjeżdżać z przyjemnością na kolejne obozy.
No tak, kilku atmosferowiczów w składzie tutaj zauważyliśmy. E, trenerze, świetna praca, świetna grupa, nic tylko palce lizać można powiedzieć. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję, dziękuję bardzo.